Drodzy bracia i siostry, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z pięknych zakopiańskich gór, z Tatr, dokładnie z Rusinowej Polany. Chcę Wam życzyć miłego tygodnia, ponieważ przez cały najbliższy tydzień nie będzie żadnych wykładów na moim kanale. Z tego względu, jak widzicie, jestem na wyjeździe. Korzystam z tego czasu, z tego okienka, które, jak myślę, Pan Bóg nam dał, abyśmy mogli wyjechać, bo możemy się spodziewać, że za tydzień lub dwa znowu wrócą następne obostrzenia i będziemy zamknięci w domu, więc jeżeli Wy też macie okazję, to zachęcam wyjechać na kilka dni, po prostu odpocząć, zrelaksować się. No, jest przepięknie. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i myślę, że do zobaczenia dopiero za jakieś 7 dni przynajmniej. Tak myślę, że wtedy dopiero będzie kolejny wykład. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa.